Ewa i Łukasz, kierowcy tira, podwójna obsada to ich praca i miłość. Kursują do Maroka przez kraje i miasta. Życie na trasie to ich wielka pasja. Dzień rozpoczyna się, kiedy wschodzi słońce. Kawa się parzy, a tir rusza w drogę. Ewa i Łukasz razem na trasie przez kraje i miasta. To ich codzienne życie.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku. Jest widno, słuchajcie, jest tym razem widno, bo zazwyczaj witamy się z Wami po nocy. Dzisiaj jest widno. Tak, przyjechaliśmy na załadunek. Idziemy do biura meldunkowego. I sprawa wygląda następująco. Byliśmy milion razy już w biurze meldunkowym, a to mieliśmy zły numer referencyjny, a tutaj czekaliśmy na numer, a okazało się, że numeru nie potrzebujemy, że mamy podejść do innego okienka, że tam już jest sprawa uzgodniona. No i tak, dostaliśmy mapkę, dostaliśmy adres, musimy wyjechać tutaj z tego miejsca. Też nie będziemy nic nagrywać, bo tutaj już widzieliśmy mm, przy okienkach widniały znaki o zakazie właśnie nagrywania, także nie będziemy nic nagrywać. Zabieramy dwadzieścia osiem palet i będziemy zamieniać się naczepami z kolegą z naszej firmy. Tyle wiemy i póki co jedziemy się spakować. dziewięć kilometrów, tak?
Osiem co.
A, niecałe osiem kilometrów. Pan nam dał tutaj taką mapę, ale wydawało się, że jest dużo bliżej, że to gdzieś tutaj jest jakby ta hala gdzieś tutaj, ale no niestety musimy wyjechać i trochę pojeździć. Nie wiem, czy będzie widać, ale nie, nie widać. Mijaliśmy, mijamy magazyn mm, New Yorkera. <laughs> Tak, tutaj jeszcze kawałek musimy podjechać prosto, w lewo i w lewo. Tam już ma być magazyn, gdzie będziemy się pakować. Jesteśmy już po załadunku. Właśnie podpinamy się pod naczepę. Przyjechaliśmy na wskazany autohof. Tutaj już mm, też para z naszej firmy jest odpięta, więc my już mm, zabieramy naczepę, zostawiamy właśnie im swoją. Załadunek był z boku, trochę spinania pasami, było trochę zimno, ale dość szybciutko to poszło, sztaplarz się uwijał i tyle z załadunku. No, nagrywać, jak mówiłam, nie można było, więc tylko w skrócie tutaj Wam właśnie mówię, jak wyglądał załadunek. O.
No właśnie wystartowaliśmy z parkingów, już po zamianie naczep. Teraz jedzie nasza, jak widać na załączonym obrazku. Mamy do celu pięćset siedemdziesiąt trzy kilometry, ponad siedem godzin nam pokazuje.
Będziemy dziś koło pierwszej w nocy. Znaczy tak nam to firma pokazuje, ale ogólnie i tak mamy rozładunek na ósmą rano, więc sobie podjedziemy gdzieś tam bliżej. Jakiś parking. Zaraz będziemy tutaj lokalizować jakieś parkingi. I co, no droga w miarę dobra jest. Jest po prostu najważniejsze, że nie pada, bo wczoraj po prostu było jakieś oberwanie chmury.
Dzisiaj trochę tak było mroźno, ale, ale nie padało.
Tak, ale nie pada, najważniejsze.
Ja przed chwilą, słuchajcie, miałam taką radochę, bo na tym autohofie, gdzie się zamienialiśmy tymi naczepami, kupowaliśmy bułki za kupony. A mieliśmy cztery te kupony i okazało się, że bułki na tym autohofie kosztują pięćdziesiąt centów i można było wykorzystać kupony do zakupu właśnie pieczywa. Także za trzy kupony kupiliśmy sześć bułek. Więc mega fajnie, że ani centa do tego nie dołożyliśmy. Jak zazwyczaj bułka kosztuje euro dziewiętnaście, no to ten kupon za euro idzie no, na poczet tej kwoty, no i płacimy dziewiętnaście centów. A tutaj nic nie zapłaciliśmy, także no takie zaskoczenie dziwne to było dla nas, ale miło. Zresztą pan tam trochę po polsku mówił na kasie i mówi, nie ma problemu, kuponami i tyle. Fajnie, pierwszy raz się spotkaliśmy, nie? Z taką płatnością.
Tak, a
Ale to też nie były te kupony z tych takich najbardziej, że tak powiem, popularnych tu w Niemczech miejsc sanitarnych.
popularnych.
Nie, nie, to były inne. Ale fajnie.
Ale akurat też dobrze nas to pieczywo się udało, bo już tak naprawdę jutro zjeżdżamy. I a zabrakło nam tego pieczywa, a już nie chcieliśmy gdzieś kombinować, zjeżdżać ze sklepów i w ogóle, więc, więc fajnie, że się udało na stacji to pieczywko.
Bo wiecie, w lodówce jeszcze trochę rzeczy zostało do pieczywa, które trzeba zjeść.
Tak, a bułeczki świeże, cieplutkie, więc fajnie, więc akurat się przydadzą.
Tak.
Do jutra nam wystarczy. Więc no, póki co jedziemy i co? I odezwiemy się zaraz.
No i zmiana, jak tutaj widać w odbiciu, Łukaszek teraz siada na miejscu pasażera, a za oknem, a za oknem śnieg. Jakoś teraz jeździliśmy tutaj po Niemczech i tego śniegu nie uraczyliśmy do dzisiaj. Na szczęście tylko troszeczkę tutaj, jak widać, popadało.
Ale już tęsknimy, bynajmniej ja już tęsknię za normalną pogodą.
Za latem, Łukaszek tęskni za latem.
Za, za latem dosłownie, bo jest, jak już zaczęli się taką minusową temperaturę, to tak naprawdę, szczerze mówiąc, dopiero do mnie dotarło, że to jest zima, nie?
Że zaraz jest zima. No już zima, no już zimowe temperatury, no racja, tak, tak.
Znaczy, no już, już jest zima praktycznie, dokładnie. E, a przecież tak niedawno było.
Jezu, już grudzień zaraz.
Straszne to jest i Już nawet policzyliśmy sobie, ile jeszcze razy będziemy przyjeżdżać do pracy. Tak naprawdę w zimę. No i takie trzy razy jeszcze przynajmniej. Tak mówimy zawsze, że jak już marzec będzie, to już jest spoko, nie?
Tak, jak już y, przychodzi na marzec, na marzec to już jest taka, taki początek wiosny, nie? Już takie cieplejsze jakieś dni się zaczynają.
No wiadomo, że jeszcze mogą być jeszcze w marcu przymrozki, wiadomo, ale to już też można, można się spodziewać jakichś pierwszych takich e, cieplejszych dni.
Mhm. Tak, takich temperatur już fajniejszych, nie?
Jakiś, dokładnie, tym bardziej w marcu każda temperatura taka ciut cieplejsza, kilka, kilkanaście stopni to już cieszy, więc byle do marca.
Trzy razy i marzec.
Nie wiem, czy dokładnie tak, ale właśnie może wy lubicie zimę, czy nie wiem, jaką porę roku bardziej preferujecie? Bo ja tak cały czas tym lecie, a może jestem w ogóle w,
Może ty jesteś w mniejszości, zaraz się okaże.
w mniejszości, właśnie o to chodzi, że, że ludzie lubią tak jesień, zima i w ogóle.
Lubią święta, zimę, śnieg.
Tylko jakiś, ja jestem jakiś dziwak, bo na przykład Mysza też jest z tego teamu, przyznaj się, jesień, no jesień, jesień, wiosna, więc nie jesteś, no.
Jesień, ale nie zima. Nie, wiosna. Ja to maj. Team maj jestem, tak.
Tak właśnie, więc
Ja czekam na maj, Łukaszek na lipiec, tak?
dobra, dajcie znać, kto z was jest dokładnie tak.
Team zima, a kto team lato. <laughs> Jesteśmy pod firmą. Podjeżdżamy właśnie pod bramę. Patrzcie, ile śniegu. Zima pełną gębą, jak to się mówi. I na dwieście, o Jezu, co ja mówię? I na wjeździe mm, dwie tabliczki z jedyneczką, że mamy udać się na parking. Jest oznaczenie mm, ciężarówki i tak, że tam mamy kierować się na parking. Mm, tabliczka numer dwa, meldunek. Także fajnie, wszystko czytelne. Zwracamy uwagę na takie rzeczy na firmach, bo to naprawdę dużo ułatwia. Zdarza się, że biegamy po placu, szukamy biura, szukamy kogoś, z kim możemy zagadać, gdzie mamy się udać, a takie firmy, gdzie jest wszystko właśnie takie czytelne, bardzo doceniamy, bo to tak naprawdę skraca, słuchajcie, czas naszej pracy, czas naszego załadunku właśnie, czy jak w tym przypadku rozładunku. Miejsca jeszcze parkingowe są, niewiele, ale są. Parkujemy, no i lecimy do biura. Powiem Wam, że nie jest zimno, prawda?
Nie, nie, naprawdę jest nawet przyjemnie, ale jest <laughs>
Ślizgawica, Jezu, jak jest tutaj, słuchajcie, woda, to normalnie się tańczy. A ja w adidaskach nie wzięłam butów tych Mm, na żyłki, ale taki wyskok na chwilę. No niestety chyba Łukaszek będzie, ojej, ojej, na magazynie musiał rozpakować towar. Ja w tym czasie przyrządzę dla nas śniadanie. No tak bywa czasami.
A ktoś musi pracować w tym domu.
Ktoś musi, a ktoś musi gotować, o. W tym domu, w tej kawalerce. Dostaliśmy pager, dwa razy wyda z siebie dźwięk. Mamy kliknąć ten przycisk, wyświetli się rampa. Takie dostaliśmy wskazówki. Póki co już chwilę tak naprawdę czekamy i pager milczy jak zaczarowany. Nie wiemy, ile to potrwa. Jeszcze zapomniałam dodać, że jest zakaz nagrywania. Zresztą mm, ja pewnie zostanę w aucie, a Łukaszek pójdzie na magazyn rozpakowywać towar. No i no nic nie nagramy tym razem znowu.
Morning light cuts through the sky. Wheels roll out with a hopeful sigh. Woman smiles, man's eyes gleam, chasing dreams along the sea. Coffee strong and hearts alight. They share a glance in the early light. Dusty road and radio blares. Freedom whispers in the air. New day on the road, let's go. Undefined destinations glow. Hand in hand, we'll ride the wind. Together till this journey's end.
W którymś z poprzednich odcinków wspominaliśmy naszą ulubioną drogę. To jest oczywiście ironia. To jest ten kawałek. Ja na nią mówię, na tą drogę, że ona jest między dom, domkami. Widać domy, wszystko się zgadza. To jest takie nasze hasło. To ta droga między, z domkami. Tak, to ta droga. Jak na przykład po ciemku gdzieś dojeżdżamy akurat do tego odcinka. No nie, nie lubimy tędy jeździć, bo to zawsze się korkuje. Jak teraz właśnie. O. I zajechaliśmy pod firmę. Będziemy pakować towar w Mercedesie. Takie dostaliśmy zlecenie. Ale z naczepą załadowaną będziemy już kierować się na bazę i tam już inny kierowca dostarczy towar jutro. Zobaczymy, ile zajmie tutaj czekanie teraz, bo trochę aut stoi. Hmm.
Jeżeli będziemy czekać, to, to zaczniemy już się pomalutku pakować. I mamy nadzieję, że będzie tradycyjnie, chociaż pod zadaszeniem, załadunek. I parę dobrych wiadomości dla nas. Po pierwsze, że mamy dość blisko stąd na naszą firmę, sprawdziliśmy to. Po drugie, załadunek z rampy, więc mega fajnie, bo pada, kropi. Śmieszni panowie w biurze meldunkowym, w drugim biurze, bo w pierwszym była taka pani bardzo miła też. Łukaszek właśnie odpiął, otworzył naczepę i podjeżdżam pod rampę numer trzydzieści trzy. I jesteśmy spakowani. O, właśnie idzie mąż mój z papierami, sprawa załatwiona. Startujemy na bazę. Ile mamy kilometrów do bazy?
Mamy sto trzydzieści jeden kilometrów, godzina czterdzieści osiem.
Ale mieliśmy czas na spakowanie się, nie?
Tak, spakowaliśmy się, faktycznie tylko musimy przerzucić rzeczy do auta w większości, no wiadomo, posprzątać. No, ale to myślę pół godziny, czterdzieści minut i
I lecimy.
jedziemy startować. Więc nie jest źle, póki co nie jest źle.
Tak.
Whispers in the dark, dancing in my mind. Echoes of the night, syncopated and kind.
I jeszcze... Ojejku, jaki mam zachrypnięty głos. I jeszcze szybkie tankowanie przed zjazdem do domu. Weźmiemy kawę, bo parę kilometrów przed nami tak naprawdę. Więc kawka się przyda. W ogóle coś zgłodnieliśmy, ale już nie chcemy naprawdę na tym wyjeździe jeść tych fast foodów, chociaż mamy słabość ogromną, ale nie, nie, nie. Dzisiaj się powstrzymamy tego ostatniego dnia. Dobra, maszyna zatankowana, śmieci wyrzucone, czas na kawę. Jeszcze tylko kontrola, jakie numery dystrybutorów. Ale zimno. Chociaż takiego, nie czuć takiego mrozu, nie? Nie jest aż tak mroźnie. Dobra. Let's go.
szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy.
szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy, ok. Mamy dwie duże kawki, czyli idealnie na trasę Przydadzą się, wiadomo. Teraz właśnie udajemy się w stronę bazy. Przerzucimy tam swoje prywatne rzeczy. Część prywatnych rzeczy, bo część zostawiamy w ciężarówce. No i będziemy się zbierać. I wyjechaliśmy także pomalutku w stronę domu. Jesteśmy głodni, przyznaję. Nie wiem, nie wiem, czy wytrzymamy, czy zbłądzimy. <laughs> Zobaczymy. Obiecaliśmy sobie, o nie.